Cześć, w tym poradniku wytłumaczę Ci, na czym polega nowy tryb w LoLu, czyli Rój. Objaśnię mechaniki, jak to wszystko działa, więc zaczynamy. Także naszym głównym celem jest odpieranie fal wrogów przez 15 minut i na końcu walczymy z bossem. Podczas grania wbijamy poziomy i co każdy level mamy do wyboru 3 losowe karty z efektami biernymi i brońmi. Efekty bierne, czyli pasywki, pozwalają na ewolucję broni, gdy awansujemy ją na piąty poziom. Jak klikniemy Tab, to w lewym górnym rogu pokażą nam się połączenia pasywek i broni. Na tej liście znajdują się również podstawowe ataki czempionów, więc nie wszystkie bronie z tej listy możemy dostać daną postacią. Najlepiej łączyć kilka broni do pasywki, na przykład podczas grania Briar udało mi się dostać pasywkę maksymalne zdrowie, co umożliwia mi ewolucję podstawowego ataku. Do tego dobrałem statika i pole świetlne, co daje mi w pełni wykorzystanie właśnie tej pasywki. W momencie, kiedy mamy aktywowaną jakąś pasywkę, to podczas levelowania, jak mamy pokazane te właśnie trzy karty, to pod ikonką broni pokazuje się właśnie ikonka z pasywką i to jest informacja o tym, że możemy wyewoluować daną broń. Karty z efektami biernymi, jak i brońmi możemy również dostać za pokonywanie minibossów na mapie. Wypada z nich taka karta, podnosimy ją i dostajemy zawsze taki pewny upgrade do tego, co już posiadamy, albo do pasywki właśnie, albo do broni. I tutaj na tym przykładzie mogę właśnie pokazać, jak wygląda ewolucja. Czyli mam piąty poziom i dostaję kartę ze statikiem jeszcze raz i wtedy mogę ją wyewoluować. Wyewoluowana umiejętność podświetla nam się taką ramką, jak tutaj właśnie widać. Także jak już omówiłem postawy, to teraz mogę przejść do tego, jak można łatwiej zacząć grę. Na samym początku, jak już zaczniemy i wybierzemy naszą postać, no to warto zobaczyć, pod jaką pasywką widnieje danej postaci podstawowa umiejętność. Widzę, że Leona do ewolucji swojej podstawowej umiejętności potrzebuje pasywki pancerz i do tego właśnie mogę go skąpić z taką lodową tarczą, więc staram się właśnie wyszukać ten pancerz i do tego liczyć na szczęście, że dodatkowo dostanę ten lodowy pancerz, żeby jedną pasywką wyewoluować dwie bronie. Mamy też oczywiście takie pasywki bezwarunkowe, które są naprawdę OP i warto je mieć. Jedna to jest właśnie wzmocnienie obrażeń, bo jak bijemy ją na piąty poziom, no to wtedy nasz damage zostanie zwiększony aż o 50%. Kolejną też taką dosyć dobrą pasywką jest właśnie regeneracja życia. Pozwala nam się to wtedy utrzymać dłużej na polu bitwy. Jeżeli chodzi o resztę pasywek, no to też trzeba dobierać ich priorytet względem postacią, którą gramy. Jeżeli gramy jakimś supportem, na przykład Serafin, to warto tutaj właśnie znaleźć pasywkę, która nam zmniejsza cooldown umiejętności, żebyśmy mogli częściej buffować. Jeżeli gramy jakimś tankiem, to wiadomo, że lecimy bardziej pod to życie, jak i pancerz, żeby jak najdłużej wytrzymywać.
Jeżeli chodzi o samo poruszanie się po mapie, no to pod C mamy takie autonamierzanie i nasza postać wtedy targetuje najbliższego przeciwnika. Jeżeli jeszcze raz klikniemy to C, to już wtedy ręcznie możemy po prostu namierzać targety, na przykład grupki mobów i tak dalej. Ważne też jest omijanie wszystkiego, co leci w naszą stronę, żeby tylko pozostać przy życiu jak najdłużej. W przypadku bossów jest to normalnie taniec z gwiazdami, więc warto uważać. Czasami na mapie pokażą nam się takie wydarzenia Yuumi, wtedy musimy podejść do takiego znacznika na mapie, odczekać chwilę, aż się pojawi ta Yuumi, wtedy dostaniemy takie losowe zadanie. Na przykład tutaj musimy po prostu tymi włóczkami pokonywać moby. Jeżeli zrobimy taką misję, to będziemy mieli na samym końcu do wyboru jedną z trzech kart pasywnych, które są inne niż te wszystkie. I te umiejętności pasywne są z nami już do końca gry. Czasami na mapie możemy również znaleźć taki bonusik, który daje nam losowy bonus przez jakiś określony czas. Każda mapa posiada również wspomagacze, które pozwalają nam przetrwać falę. Na pierwszej mapie jest to regeneracja zdrowia. Na drugiej mapie możemy podnosić właśnie takie bateryjki, odnosić się do działa i to działo zacznie natupcać laserami w falę mobów. Na trzeciej mapie są to takie śnieżki, które mrożą i zadają damage potworom, a na ostatniej biega po prostu Miss Fortune, która atakuje potwory, dlatego najlepiej się trzymać blisko niej, przynajmniej na tym początkowym etapie gry. Złoto, które mamy w grze, możemy potem wydawać na umiejętności pasywne, które towarzyszą nam od samego początku gry. Możemy je kupić w lobby właśnie przed grą i wygląda to następująco. Właśnie możemy sobie zwiększać obrażenia, jakiś pancerz, zdrowie, regenerację zdrowia. Jeżeli chodzi o sam początek gry, no to polecam najbardziej właśnie inwestować w obrażenia, w regenerację zdrowia. Dodatkowo w pociski wydać jeden punkt, a później po prostu poza maksowaniem najlepiej też chociaż po jednym punkcie dodać w każdą pasywkę, ponieważ są one na samym początku bardzo tanie. I tak to właśnie wygląda. Jeżeli nie mamy jeszcze wszystkich pasywek, jak i broni, no to warto przejrzeć zakładkę cele i mamy tutaj misje, dzięki którym właśnie możemy odblokować daną broń albo daną pasywną umiejętność, czyli ten efekt bierny. I to by było na tyle. Jeżeli pomogłem, to możesz zostawić suba, jak i lajka. Strzała!